Poziom 62. Any Life Here. Any Life Here, czyli jakby żadnego życia tutaj, nie wiem do końca, jak to przetłumaczyć, to zostawię tłumaczenie, po prostu zajmę się tylko misją. I co my tutaj mamy? Już na pierwszy rzut oka wygląda to dosyć ciężko. Tam jakieś żółte dyskietki mam, dużo kamieni. Co tu właściwie zrobić? Muszę się zastanowić, czy iść w górę, czy w dół. Tu mam jakieś pomarańczowe dyskietki. Mogę sobie zjeść te trzy spinki. No i co tu jest? Jestem teoretycznie blisko wyjścia, ale w praktyce bardzo daleko, bo do niego jest jakaś okrężna droga. Jest dużo tych pomarańczowych dyskietek, dużo jakichś takich spinek ukrytych, do których sobie trzeba zrobić dojście. A co to jest właściwie u góry? Tylko że boję się tych kamieni zrzucać, bo one mogą mi zablokować tam potem dolną część planszy, że ona się stanie niewykonywalna. To na razie się zajmę tymi dyskietkami. 6 dyskietek, a ile jest tych takich murków, które trzeba zniszczyć, żeby się przedostać dalej? Tu jest jeden, tutaj mamy drugi, trzeci, czwarty, piąty, czyli jest jedna dyskietka tam po lewej stronie nadmiarowa. A ja sobie zacznę od tego. Zrobię sobie przejście najpierw tutaj, przy użyciu tej dyskietki. Zjem sobie te spinki, no i co tutaj mamy? Z tego, co widzę, to chyba droga prowadzi dołem. Więc będę musiał sobie wyzbierać te spinki u góry chyba i przejść tutaj na dole. Na razie tak, jeszcze sobie zrobię dostęp do tych dwóch spinek i do tych czterech. Od razu. Oj, błąd popełniłem, ale na szczęście wyszłem z tego cało. No i co tu? Tutaj zrzucam jedną z tych dwóch dyskietek, na przykład tą, bo w ten sposób używam tylko jednej zamiast dwóch. I w sumie została mi już tylko jedna spinka, czyli jednej dyskietki muszę użyć. Mogę na przykład tej, a tamta dyskietka jest chyba teraz bezużyteczna. No to sobie tylko pozjadam te spinki, tą dyskietkę zostawię w spokoju. No i będę mógł przejść dalej, tylko muszę jeszcze te spinki jeść. Będę musiał bardzo pilnować, żeby sobie tutaj nie zablokować tej drogi, bo to jest chyba jedyna droga. Jedna kulka może tu spaść, ale druga już nie, bo ona się stoczy po niej i mi zablokuje tą szpulkę, więc to nie może tutaj nic spaść. Absolutnie. Natomiast tutaj na lewą stronę mogę tych kulek trochę zbędnych pozrzucać.
Teraz tutaj mi kolejna spadnie, ale chyba nic się złego nie stanie. One tutaj sobie do tego dołka powpadają, a drogi mi nie zablokują. Co teraz? Bo tutaj jest kolejny problem. Nie tylko, żeby sobie nie zablokować tej drogi powrotnej, ale też, żeby sobie tutaj tych spinek żadnych nie zablokować. Ale myślę, że jakbym tak, teraz jeżeli pójdę w górę, to to wszystko spadnie, więc to będzie bez sensu. Myślę, że lepszym rozwiązaniem byłoby, jeżeli bym zjadł tą spinkę po prawej, bez wchodzenia na nią. Teraz poszedłbym w górę i do końca w prawo. Wtedy spadną tylko dwie kulki, a ja sobie bezpiecznie te spinki zbiorę. A te kulki nawet jak spadną, to one tutaj sobie będą i mi przejście nie zablokują. Okej, jeszcze tylko raz się upewnię, czy tutaj wszystko zebrałem, bo już odwrotu stąd nie będzie, jeżeli przejdę przez tamtą szpulkę. Ale wszystko pozbierane, no to mogę iść dalej. Okej, tutaj mam szpulkę, tutaj też. No dobrze, więc przechodzę sobie dalej. Teraz mogę zjeść sobie te spinki, tylko się upewnię, że tutaj nie ma grawitacji. Bo czasami może być taka pułapka, że będzie grawitacja, ja sobie pójdę w górę, no i zanim się zdążę zorientować, spinka mi spadnie na głowę i będzie po misji. Ale nic tutaj takiego nie było, więc sobie idę dalej, po prostu zbieram te spinki, tu nawet nic skomplikowanego już nie ma. I się zastanawiam, czemu ta misja nosi taki tytuł. Any Life Here. Żadnego życia tutaj. Jak to w ogóle przetłumaczyć? Co to znaczy? Czemu się tak nazywa? Nie wiem za bardzo. W każdym razie to sobie pozbieram. No i już jestem właściwie w ostatniej części planszy, bo tutaj gdzie były te żółte dyskietki, to już była końcówka i było blisko wyjście. To jest kolejna przeszkoda, bo są te piorunki. Ja sobie je może tutaj pozjadam, żebym się czuł bezpiecznie, żebym mógł na spokojnie sobie manewrować tymi dyskietkami. No i tak, mam trzy żółte dyskietki. Tutaj trzeba użyć na pewno jednej. Tu trzeba będzie użyć drugiej, a trzeciej do spinki i do wyjścia jednocześnie. To ja może tak, zacznę sobie od tej środkowej dyskietki i ją wypnę tutaj sobie w dół. Do końca muszę, bo jeżeli bym jedno pole wyżej, to bym tylko się dostał do spinki, a do wyjścia nie. Tą dyskietkę wszepchnę sobie tutaj, a tą tutaj. No i zdetonuję. Mogę sobie teraz zjeść te ostatnie spinki i dojść do wyjścia. Już misja była trochę trudniejsza od poprzedniej, ale też jakoś tam bardzo skomplikowana nie była. Najważniejsze, że sobie po prostu poradziłem, wiadomo.